Witam serdecznie. Dzisiaj jest 1 czerwca 2019, sobota, a my jesteśmy ponownie w Peak District National Park i sobie idziemy na spacerek zaraz do tego wodospadu, do którego nie dotarliśmy ostatnio. Nie ma może słońca zbyt mocnego, ale nie pada i jest przyjemnie.
Zobaczymy, bo w ogóle wiesz, może być tak, że ten wodospad tam nie będzie w ogóle woda płynąć.
Tak więc dzisiaj pod górkę, troszeczkę w otoczeniu zieleni, zielone drzewka, paprotki, szum strumyka i do wodospadu. Zamoczyłam nóżki, woda lodowata, ale fajnie można się ochłodzić po tym marszu w górę. To myślałam, że mnie po prostu strawi ogień, taki miałam w tutaj uderzenia gorąca, wiadomo, <laughs> co to za okres przechodzę teraz, tak. Więc fajnie, że jest ta chłodna woda, strumyczek i sobie brodzę bosymi nóżkami.
Stoi pusta butelka i nawet trzeba iść butelkę uprzątnąć, dopiero można robić zdjęcie.
No mąż chciał zrobić piękne zdjęcie, ale tam ktoś postawił butelkę, więc właśnie idzie tą butelkę sprzątnąć. Potem będzie mógł robić urocze zdjęcia.
Przelać, bo za dużo ta butelka.
No widzisz. Nowa woda nieodpakowana i widzisz, co można znaleźć. <laughs> Dobre?
No i teraz bez zbędnej buteleczki w tle małżonek może zrobić piękne zdjęcie. <laughs> To wygląda, że to gdzieś stamtąd leci. Wodospad może tam bardziej. A może to jest ten?
Bo ten wodospad to jest takie nagle, wiesz, że nagle się kończy z tamtej strony.
No, cały czas szukamy tego wodospadu, bo małżonek się uparł, żeby go dzisiaj znaleźć. A podobno jesteśmy już bardzo blisko.
<laughs> Super.
Idę, jest. Droga do wodospadów jest zawsze kamienista, ale na końcu jest piękny widok. Ale tu w Anglii jest czyściej niż w Indiach. Naprawdę pięknie. Dzięki uporowi męża dotarliśmy na miejsce, jest piękny wodospad. <laughs> Woda jest żółta i bardzo dużo żelaza. Woda jest lodowata, jest taka czerwona, aż brązowa. Jest ponoć pełno żelaza jest w tej wodzie i jakoś nie zachęca, żeby tam się zamoczyć, nie wiem. Wygląda, że jest może nie bardzo głęboko, ale jakoś nie zachęcająco, żeby wskoczyć zaraz pod wodospad. Ale tak na boczku poczuć tą <laughs> bryzę od wodospadu, czemu nie? O, orzeźwiające miejsce, wspaniałe. Pozdrawiam, pa, pa, z nad wodospadu, pa.